Dzień dobry, witam wszystkich na targu gołębi w Zwoleniu przy ulicy Targowej pięćdziesiąt. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Te pocztowe to są po ile za sztukę?
To są almondy, dwieście pięćdziesiąt złotych.
Almondy, proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt złotych sztuczka, tak?
Para.
Para, dwieście pięćdziesiąt złotych parka. Almondy, dwieście pięćdziesiąt złotych parka. Proszę zobaczyć, jak wyglądają. A tutaj te widymki
Wydymki siedemdziesiąt złotych za parę.
siedemdziesiąt złotych parka. A te białe pocztowe, to są białe pocztowe, czy te...
Tak, białe pocztowe.
I ile kosztują?
pięćdziesiąt złotych.
Chcesz poleci mnie? Czy nie bardzo?
Kolega Maciek.
Do kolegi Maćka zapraszamy, ktoś potrzebował takie gołąbki. Pocztowe po ile?
Po dziesięć, po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych. Ten masłowy, ile on kosztuje?
Samiczka trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. A ten bocianek kostkowy?
czterdzieści.
czterdzieści, a widymki od do?
Od, od, od sześćdziesięciu do dwudziestu.
Dziękuję.
Czytam, mówię, co to za gostek?
A takie pawiki to po ile? To za sztuczkę, za, za parkę? A tu jest krymek białostocki, ile on kosztuje?
sto złotych.
sto złotych. A parka tych krakusów?
Bia, te czy białgówki?
A, te, o, to są, to są, no nie wiem, u nas to mówią krakusów, a z Białogłówki.
Białgówki.
Ile parka?
Nie wiem, bo to kupił.
Tu nie ma właściciela? Dobra. A to są opale tutaj, jak to? I takie opale to po ile?
Siedem dyszek.
siedem dyszek za sztukę. Tu są też pana Rafała, po prostu te opale i opale za sztuczkę. Tutaj, tutaj zapraszamy tutaj do pana Rafała.
siedemdziesiąt złotych.
Koledzy czytają komentarze pod filmem. Wpisać w której minucie. Też do pana Rafała, po ile takie krymeczki?
trzydzieści złotych sztuka.
trzydzieści złotych sztuczka, zapraszamy do pana Rafała. Pan Rafał czyta komentarze pod... Tutaj nie ma właściciela. Nie wiem po ile co kosztuje. Te czepelki białe to i po ile?
Po dyszku, te, te po dyszku, te po, te po dwadzieścia,
Po dyszku. Wszystko po dyszku. Tu wszystko pana po, po dwadzieścia złotych parka tych, tych był właśnie. A tu mamy te, też, też czepelki.
też po dyszku, cypelki koroniate.
Czepelki koroniate po dyszku. A co to za rasa tego? Tego?
Co?
Takie, to koczki chyba, nie?
Nie rozumiem.
Co to za rasa tych?
Te?
No.
To są te.
Perskie?
Zamojskie. Zamojskie.
Zamojskie, tak? I taka parka tych zamojskich to ile?
Co?
Ile para tych zamojskich?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Zamojskie. Niemiecki wystawowy jest ten biały właśnie tutaj. A te to są milki, co to?
Standardy.
Standardy, mylę się. Jakie standardy to po ile?
Od trzydziestu w górę.
O trzydzieści w górę. Tamten też jest niemiecki wystawowy. Ten to...
Tak jest.
Yy... I po ile ten niemiecki tamten?
A ze trzydzieści złotych.
Za trzydzieści złotych. Zapraszam tu do kolegi. Koledzy czytają komentarze pod filmem. Takie krymeczki to od do trzydzieści złotych za sztuczkę, cena wywoławcza tych krymeczków. Mam bociany warszawskie. Te bociany warszawskie to po ile? Ile? Po pięćdziesiąt złotych. Zapraszam do, do kolegi. Kolega ma fajny wybór bocianów warszawskich. Po pięćdziesiąt złotych pisać w komentarzach w której minucie.
Te leweczki po ile? Para dwieście złotych. A te blajwindry, tutaj te takie na krótki dziobak, to ile? Nie, takie podobne. Ile one kosztują? osiemdziesiąt złotych. Podobne takie. Dobra. No. I takie to, te, te gołąbki potrzeby to do
Od dwudziestu złotych do osiemdziesięciu.
od dwudziestu złotych do osiemdziesięciu złotych. A te młode?
Młode po trzy dychy.
Młode po trzy dychy, po cztery dyszki. Proszę zobaczyć. Takie brudki to ile kosztują?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych sztuczka. A te deresze? Po sto złotych. A Budapeszki kosmate, łapciate i po ile?
Też po stu.
Po stówce. A te, te motylki warszawskie na krótkich dziobkach to ile?
sto złotych para.
trzysta złotych parka, te też trzysta.
Czarne pięćset.
Car, czarne pięćset złotych parka, proszę zobaczyć. Młode Budapeszki po dwadzieścia złotych sztuczka.
Po dwadzieścia złotych.
I tutaj tak samo te Budapeszki po ile?
A tutaj to różnie, po, po, po pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Tu po dwadzieścia, tu po dwadzieścia.
Po pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych można, a te po dwadzieścia tu, ale proszę zobaczyć, wianki, ogonki białe, po dwadzieścia złotych takie Budapeszki. Jak kolego masz na imię? Możesz podać ci? Do pana Piotrka by też potrzebował takie Budapeszki, proszę bardzo. Te są po dwadzieścia złotych, proszę zobaczyć. Wianki tylko ogony białe. A te kosmate po ile, nie wiesz?
Nie wiem, żółte po stówce cenię.
Żółte po stówce, a te?
To nie wiem.
To są też łapciate. Zapraszam do kolegi. A te wiedeńskie po ile tutaj za parkę?
Znaczy są kolegi.
Kolegi?
Te na ciemnym trzysta, całe białe dwieście.
dwieście złotych parka i trzysta, tak? dwieście złotych i trzysta. Koledzy czytają komentarze pod filmem. A ten tutaj, ten?
To para jest tych kańczatych.
Parka tych kończatych. Ile para tych kończatych?
Za siedem dyszek.
siedem dyszek. To to są zamojskie? Takie zamojskie to ile?
Młode tegoroczne, ale
Po dwadzieścia złotych. A ten co to jest zaraz ten, ten, ten taki z pasami? Ryż czarny, o, nie, nie wiedziałem, to ryż. Ile taka parka takich rysi? A dereszki? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Przepraszam, że panu przeszkadzam w jedzeniu. <laughs> Przepraszam. Nie, pan, <laughs> chcę się spytać jeszcze o te pawiki, przepraszam. Te pawiki też wszystkie po pięćdziesiąt, po, po pięćdziesiąt złotych pawiki. Zapraszam do, do kolegi po takie pawiki. Kolega czyta komentarze pod filmem. Dziękuję. Ile takie tutaj koroniate winerki?
Po pięć złotych.
Po pięć złotych pan zażartował. Pan mówi, że te, te czarne są szaryki, no. Bardzo ładnie. Ile taka szaryków parka? Po dychu. Pan też chyba żartuje do podychu. Że wszystko po dychu. Dobra, niech będzie, niech będzie po dychu. Te sroczki czarne to ile parka?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Ten to jest garbarz ten biały. Ile kosztuje?
Garłacz pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
Mogę, te pawiki żółte ile kosztują?
Stówkę, sto złotych.
Stówkę, a te jaśniaczki, takie piżaczki, fajne, tak.
Też sto złotych para.
sto złotych parka, a nyweczek?
trzydzieści złotych.
Dymki
Po, po dwadzieścia pięć złotych sztuka.
po dwadzieścia pięć złotych sztuczka, a ten koroniaty ładne kosmy ma.
pięćdziesiąt złotych sztuka.
pięćdziesiąt złotych. Dziękuję. Mi nie było problemów. A co to są za rasa tych, tych białych?
To jest salmon, muleman żółty, andaluzy, spredy, milki, opale.
Almondy tu mamy. Andalusy tak yy, po, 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 po ile?
Andaluzy po dwie dychy.
Po dwie dychy. A milki?
Po pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych.
Spredka pięćdziesiąt, opale po pięćdziesiąt.
To jest tak, jest trzy, cztery opale, jest, jest pensil,
Który jest pensil? Bo to jest taka... Te, ten czerwony jest pensil.
ten, ten, ten czerwony,
Ile on kosztuje?
sto złotych.
A jakiej narodowości jest ten pensil? Co to za rasa w ogóle jest?
Rasa? A to jest rasa taka belgijska.
No. Belgijskie, tak?
No.
A tamten, ten, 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 ten taki tutaj.
Tutaj w środku,
O, ten to jest ryś, ale tamten.
ten to jest opal samczyk.
A opal samczyk, proszę bardzo. Opal samczyk. Ktoś potrzebował do kolegi Jurka, proszę bardzo. Ja tutaj namiar mam. Ile ten opal samczyk?
dwieście złotych.
dwieście złotych. dwieście złotych jeszcze nie widziałem opala za dwieście złotych, ale dzisiaj zobaczyłem. sto pięćdziesiąt złotych, dwieście złotych, ale na pewno te gołębki się różnią. dwieście złotych. A te czarne to?
Te czarne to są kite brąz.
Tak.
Kite brąz to są gołąbki.
To, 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 czyli to są pensile, tak?
Nie, nie, pensil to jest ten czerwony, to kite brązy są.
Ten czerwony, a te czarne? Jak?
Kite brąz.
To musisz po swojemu powiedzieć, bo ja to nie...
Kite brąz.
Aha, ty te brąz. Ile taka parka?
dwieście złotych.
dwieście złotych, proszę bardzo. Do kolegi Jurka, jakby też potrzebował takie gołębie, telefon mam. Ma gościa, ile taka, takie, takie wyszwanczyki?
Osiem dych.
osiemdziesiąt złotych, proszę bardzo, jakie łapcie, jakie kosmy. Te hambureczki parka ile?
Po dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt.
Dziękuję. To są loczki, proszę bardzo, tak, loczki.
Tak, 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 tak.
I para tych loczek ile?
Takie sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych para loczków. A tutaj to po ile?
To są winerki. Takie to czterdzieści złotych para.
I tutaj te loczki tak samo i po ile?
Ty, u góry ptaszki.
Po ile te loczki?
Loczki sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych. A tutaj felek taki jest, widzę. Ten felek to ile kosztuje?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. A te nyweczki od do?
Po trzydzieści złotych sztuka.
Po trzydzieści to są też feleczek. Proszę bardzo. Dziękuję. Pocztowe od do? Tak, mamy. A zakonników para to są zakonniki? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych parka zakonników. Dziękuję. Krakusek taki to ile? A ten to to jest zamojski? Ile takie zamojskie chodzą? Dyszkę. I takie zamojskie po ile? Po piętnaście złotych za sztuczkę, no. Bocianki, takie bocianki to ile za sztukę? Ale to jest ładny maściuch chyba ten. Ten czerwony, ile taki maściuszek? Gdzieś podejrzewam także stówkę, no. A para tych tutaj, tych hamburki, ten hamburek z tym.
Dwa samce.
Samczyki po ile one?
pięćdziesiąt jeden, drugi osiemdziesiąt.
Jeden pięćdziesiąt, drugi osiemdziesiąt, chyba ten na krótkim dziobie osiemdziesiąt złotych. A ten szek, inaczej ten młody, sto pięćdziesiąt złotych. Dzień dobry. Po ile takie krymeczki, te młode?
dwadzieścia sztuka.
dwadzieścia złotych sztuczka. Szyszki?
Po stówce.
Po stówce, dziękuję. Ten krymeczek to ile kosztuje?
pięćdziesiąt złotych po dwa.
pięćdziesiąt złotych, bo dwa, dwie sztuczki. A te, te, te łapcia te?
Tak samo, tak samo.
pięćdziesiąt złotych parka czy sztuka?
Para, para.
pięćdziesiąt złotych parka.
Tak.
Zapraszamy do Zwolenia takie gołąbki. Proszę się przyjrzeć, jak się prezentują. Myślę... O, ten, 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 żo ten żołobnik ile? Z kosmaty? Dwie dyszki, proszę bardzo. Zapraszamy do Zwolenia takie gołąbki. O, tu mamy te widymki ile?
Stówkę
Stówkę za parkę. A tu mamy
winery
te winerki po ile za parkę?
pięćdziesiąt złotych sztuka.
pięćdziesiąt złotych sztuczka do pana Eugeniusza. Ja to już namiar mamy, jakby coś potrzebował. Panie Eugeniuszu, jeszcze krymeczki.
Czarne pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
I hambureczki pięćdziesiąt złotych.
A te młodziaczki, ten opal?
Te młodziaczki pięćdziesiąt złotych para.
pięćdziesiąt złotych. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Apel do hodowców, czytajcie komentarze pod filmem. Te berlinki, inaczej dryjerki, po ile one są?
Osiem dych para.
osiemdziesiąt złotych parka. osiemdziesiąt złotych parka dryjeczku, taki dryjerku. A te zakonniczki ile?
Dwie stówy parka.
Dwie stówki parka. Winerki, znaczy te bocianki.
Bocianki po stówce za parkę. Oj, za jednego.
Stówka za jednego.